Ci, co nie rozumieją twojej pasji, najczęściej nie mają swojej. Pasja to najlepsze, co możesz wykminić dla siebie w tym życiu. To szczęście w butelce, które możesz wypijać każdego dnia, rozumiesz? Zacznij rozmowę z kimś o jego pasji, to choćby opowiada o zbieraniu patyków, to bym słuchał z uśmiechem na ustach, bo nikt ci tak nie opowie jak osoba o swojej pasji. Tym jest pasja. Szczęście na wyciągnięcie ręki. Bang!
Cześć, witam wszystkich serdecznie. Od dzisiaj zaczynamy akcję zasiewu poplonów ozimych. Na pierwszy strzał mieszanka landsberska, gorzowska i GB Poplon. Takie małe doświadczenie tutaj na prośbę kolegi Karola. Fajne doświadczenie też będzie dla nas, no bo wiadomo, porównanie trzech firm, trzech nasion o podobnym składzie, więc będzie fajnie. A my od czego zaczynamy? Tak, Wiesiu wozi gnojowicę. Gnojowicy 20 m3 na hektar. Do tego dorzucamy jakieś 20 ton obornika na hektar. To wymieszamy kultusem. Po wymieszaniu kultusem wysiejemy jeszcze pewnie wapno i po wapnie posiejemy. Pięknie deszczyk przed chwilą popadał. Lecimy dalej z robotą. Już trząchamy obornik. I na tym pięknym polu będziemy mieli cztery, można powiedzieć, składowo bardzo podobne mieszanki. Mieszankę podlaską, mieszankę gorzowską, mieszankę landsberską i GB Poplon, GB13 bodajże.
I tak, sieję jak zwykle ADP. Siewnik ustawiony jak do siewu rzepaku, czyli bardzo płyciutko. Brona wirnikowa tylko trąca, żeby to delikatnie wyrównać. Niestety, ale nie daliśmy rady siać bezpośrednio po kultusie. Idzie talerzówka, Ketros. Uprawiamy to, no i dopiero ja w te uprawione sieję. I tak to się prezentuje. Po wierzchu tutaj jest jeden przejazd, reszta jest tylko uprawiana. Tam w oddali chłopaki jeszcze jakieś nieużytki kasują. Dzisiaj powinni to skończyć przed sianiem. Robię próbę kręconą na następnej mieszance. Dobra, niech on sobie tutaj liczy. A ja wam coś pokażę. Więc tak, ułożyłem sobie woreczki w takiej kolejności, w jakiej siałem. Więc zaczynając z tamtej strony, to jest moja lewa strona, to wysiałem tak, DLF, Landsberską Plus, czyli no to jest gorzowska, tylko że zamiast życicy wielokwiatowej jest festulolium w typie życicy wielokwiatowej. Taka mała modyfikacja. Później mieszanka podlaska. Tak to wygląda z etykiety. Następnie mieszanka gorzowska DSV. Jak widać też w niemieckiej nazwie. Później GB Poplon, Milkway Poplon, BG13. I teraz na sam koniec tutaj leci Landsberska w odmianie klasycznej.
No i na sam koniec wałowanie. Serdecznie dziękuję za pomoc dla mojej żony, która zrobiła to perfekcyjnie.
No i co, robi mi się próba kręcona. Na każdej odmianie robiłem próbę.
Oczywiście z pomocą AGO jest,
Jeszcze powiem co do normy wysiewu, to tak, tej landsberskiej plus 35 kg ustawiłem, później podlaskiej 45, gorzowskiej 45, Barenbuga 40 i teraz też ustawiłem 40 kg.
ale naprawdę fajnie jej to wychodziło. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Do następnego.
Myślę, że to będzie ciekawie wyglądać, jak będą różnice. Na pewno będą różnice między festulolium a życicą wielokwiatową. Natomiast jak się będą różniły poszczególne mieszanki między sobą, to sam jestem ciekaw.
No i na koniec Arleta wszystko przywałowała. Wyszło jej to perfekcyjnie, a my z chłopakami w tym czasie zbieraliśmy kamienie. Co prawda zbieranie kamieni jeszcze nas czeka, ale ważniejsze było to, żeby po prostu to przywałować i niech sobie te nasionka spokojnie kiełkują. Pozdrawiam i do następnego razu. Cześć.